Filmy są super prawdziwe, to dobrze.
Witajcie widzowie. Zostałem wywołany przez Sylwestra, więc muszę odpowiedzieć. A mogę odpowiedzieć tylko śpiewająco.
Ała.
Kiedyś zaorałem cię jak rolnik pole i schowałeś się do dziurki ty matole. Dzisiaj znowu na mnie warczysz i watachą swoją straszysz, więc ci powiem to, co myślę i jak jest. Sylwek to jest druid bury, penetruje wszystkie dziury. Druid bury, druid bury, druid bury, szefa gra. Widzisz skamy, kradzież, dramy i te inne. To jest dobre, to jest słuszne i prawilne. Jeśli jednak do mnie pijesz i wysyłasz swoje trole, to pozwoli, że ci trochę dopierdolę. Sylwek to jest wiking mały, nie dorasta mi do pały.
Niezły początek streama.
Wiking mały, wiking mały, wiking mały, szefa gra.
Ty, w sumie Gargamel byłby dobrym przeciwnikiem dla Wardęgi. Ponieważ są w miarę podobnego wzrostu, jest niewiele wyższy od niego, jeżeli się nie mylę. O, to w sumie... Hmm.
Ty wyciągasz swoje akta, swoje kruczki, ale inni widzą twoje tanie sztuczki.
O nie, biedny Unbox pojawił się w tym.
Przecież wilki, drapieżniki, chowasz swoje kompleksiki, wszyscy starsi dobrze wiedzą, jak to jest. Sylwek dostał łeb od Kacpra, to nie była prowokacja. Dostał oko, dostał oko, dostał oko, no i...
Ale jest... Współczuję. Współczuję robić humor. Współczuję robić humor. Ciężkie, ciężkie życie, ciężkie sprawy. Marne gierki i zabawy. O!